Serdecznie witamy.
Na konkursie zorganizowanym dla uczniów szkół branżowych, który wzorowany jest na teleturnieju 1 z 10. W ciągu całego roku szkolnego obchodzimy wiele uroczystości i świąt. Wśród nich są też święta związane z królową nauk, z matematyką lub z innymi dziedzinami, w których stosowanie wiadomości i umiejętności z matematyki jest niezbędne. I tak oto od 7 do 22 października obchodzimy Europejski Tydzień Kodowania. 23 listopada będziemy obchodzić Dzień Fibonacciego, 14 stycznia Światowy Dzień Logiki, 25 stycznia Dzień Kryptologii, 29 stycznia Dzień Składanki i Łamigłówki, 9 marca Dzień Statystyki Polskiej, 14 marca Międzynarodowy Dzień Matematyki oraz Dzień Liczby Pi. A dziś, 17 listopada, obchodzimy Światowy Dzień Tabliczki Mnożenia. A ponieważ nauka przez zabawę przynosi dobre efekty, zapraszamy Was do naszego konkursu. Pytania dotyczyć będą nie tylko tabliczki mnożenia, ale również innych wiadomości z matematyki, z którymi zetknęliście się na lekcjach matematyki zarówno w szkole podstawowej, jak i w naszej szkole. Jan Pokus na czworokąt. Ile jest 2 razy 6?
Rozpoczynamy.
Nasz konkurs 1 z 10. Teraz poprosimy każdego z uczestników o przedstawienie się.
Kasper Hołda z klasy trzeciej B.
Szymek Krakowski z klasy pierwszej B.
Kacper Kasprzyk z klasy drugiej B.
Karolina Przeklasa z klasy trzeciej A.
Eryk Kraj z drugiej klasy B.
Mateusz Mariusz z klasy pierwszej B.
Patryk Rana z klasy pierwsza B.
Kuba Bułajski z drugiej A.
Jakub Nowak, pierwsza B.
Radek Serafin, trzecia B.
Pierwsze pytanie do zawodnika numer 1. Ile jest 7 minus 10?
Minus 3.
Prawidłowa odpowiedź. Ile wynosi 15 razy 0?
0.
Prawidłowa odpowiedź. Ile godzin trwa doba?
24.
Prawidłowa odpowiedź. Ile szczebli powinna mieć drabina?
Ale nie wiem.
Wszystkie. W którym miesiącu jest październik?
10.
Prawidłowa odpowiedź. Ile sekund trwa minuta?
60.
Prawidłowa odpowiedź. Ile kwadransów trwa lekcja w szkole?
3.
Prawidłowa odpowiedź. Co to jest iloczyn?
Liczba mnożenia? Nie, wynik.
Prawidłowa odpowiedź.
Aha, dobra. Pan z numerem 9.
Jaka to liczba 1 i 6 zer?
Milion.
Prawidłowa odpowiedź. Ile sztuk mieści się w tuzinie?
12.
Prawidłowa odpowiedź.
Teraz ja wybieram kogo?
Tak.
No to szóstka.
Jak nazywamy wynik odejmowania?
Różnica.
Prawidłowa odpowiedź.
No to 5.
Czy liczba 138 jest parzysta?
Jest.
Prawidłowa odpowiedź. Ile punktów wspólnych mają niepokrywające się proste równoległe?
2?
Nie mają. Jaki przyrząd służy do mierzenia kątów?
Kątomierz.
Prawidłowa odpowiedź. Ile wynosi pierwiastek kwadratowy z 16?
4.
Prawidłowa odpowiedź. Ile dekagramów mieści się w 1 kilogramie cukru?
100.
Prawidłowa odpowiedź. Jak nazywa się kąt, który ma 95 stopni?
Prosty.
Rozwarty. Ile dni ma luty w roku przystępnym?
28.
29. Ile cyfr znajduje się w zapisie liczby milion?
10.
7. Zwycięzcą zostaje Karolina, drugie miejsce zajmuje Kuba oraz trzecie miejsce Kacper. Gratulujemy oraz zapraszamy do odebrania nagrody oraz zdjęcia pamiątkowego.